Panie Robercie, jesteśmy na półfinale Tańca z Gwiazdami. Na początku pierwsze pytanie, co pan tutaj robi? W jakiej jest pan tu roli?
Podziwiam, kibicuję, ale nie przynoszę szczęścia, ponieważ przyszedłem tu kibicować Tomkowi i Kasi. I zarówno Tomek, jak i Kasia odpadli. Znaczy zaszli daleko, ale w momencie, kiedy ja się pojawiłem, odpadli. Przepraszam was najmocniej, nie tak miało być.
Czyli przybył tutaj specjalnie na zaproszenie tych par właśnie.
Przyszedłem kibicować tym parom. Eee, wspierałem ich przez cały program, no i stało się jak się stało, ale z drugiej strony doszli aż do półfinału, z czego jestem bardzo dumny i bardzo im gratuluję.
A czy żałuje pan, że akurat K- Kasia e, nie weźmie udziału w wielkim finale jako ta para kobieta z kobietą?
Kasia już jest w finale. Myślę, że to, co zrobiła Kasia, opowiadając swoją historię, nie tylko tańcząc wspaniale, ale opowiadając swoją historię, Kasia zagości w sercach milionów Polaków przez jeszcze długi, długi czas i ona zmieniła oblicze Polski. Ja widziałem to, kiedy opublikowałem post o Kasi u siebie w mediach społecznościowych i dostałem tysiące komentarzy od wielu dziewczyn, od wielu kobiet, które mówiły: my jesteśmy takie jak Kasia, ale nie mamy takiej odwagi jak Kasia. Marzymy o tym, żeby kiedyś mieć tą odwagę. Kasia naprawdę zmieniła e, oblicze Polski i jest na pewno przykładem dla milionów o, takich osób jak ja czy Kasia, że można być sobą, że można z podniesioną głową iść do przodu i można to robić w tak pięknym stylu. I za to ci, Kasiu, także dziękuję.
Na odcinku pojawił się pan sam, bez partnera. Czy jest to spowodowane właśnie jego chorobą, jego stanem zdrowia?
Tak, zostaliśmy razem zaproszeni, ale niestety Krzysztof przechodzi tą terapię i nie mógł dzisiaj tutaj być. I tym bardziej żałuję, ponieważ Krzysztof kocha tańczyć. I myślę, że on bardzo zazdrościł tym parom i myślę, że jeżeli ma marzenia, to jego jednym z marzeń jest to, żeby móc kiedyś znów zatańczyć. Dzisiaj tego nie może zrobić ze względu na chorobę i mam nadzieję też, że kiedyś będziemy mogli zatańczyć ten najważniejszy taniec, kiedy w końcu i nareszcie będą związki partnerskie albo równość małżeńska. I dzisiaj niestety to nam nie jest dane, jak pani redaktor wie i państwo wiecie, ale mam nadzieję, że te dwa marzenia się spełnią, i związki partnerskie, i ten taniec. Krzysztof nie może zrobić ani jednego, ani drugiego dzisiaj. Ja mogę zatańczyć, niestety nie z Krzysztofem dzisiaj ze względu na jego zdrowie, ale mam nadzieję, że szybko to się zmieni.
A jak się on obecnie czuje?
Psychicznie dobrze, jest bardzo silny, ale fizycznie no niestety jest jak jest, ma problem z tymi zanikającymi kośćmi i chodzi na intensywną terapię i zobaczymy, jak to się skończy. Trzymajcie kciuki państwo.
Też przed nami wielkie święto jedenastego listopada. Czy weźmie pan udział w marszu, czy jednak nie?
Nie, oczywiście, że nie wezmę udziału w marszu, bo jak widziałem, ja pod jakimi hasłami ten marsz idzie, to, to nie jest marsz, w którym każdy Polak i każda Polka będzie się czuł dumny, żeby w nim iść. Ja przypomnę, w ubiegłym roku aresztowano chyba siedemdziesiąt osób, które wznosiły hasła nazistowskie. Pan Braun podobno będzie szedł w tym marszu i będzie opowiadał na przykład o polexicie i będzie Szedł pan Bąkiewicz, który mówił niedawno o wyrywaniu chwastów. Myślę, że tam nie ma miejsca dla ludzi, którzy są prawdziwymi patriotami i kochają Polskę naprawdę, taką jaką ona jest, różnorodną, tolerancyjną, otwartą i szanującą. Ja mam, ja jestem patriotą, ja mam gęsią skórkę, kiedy śpiewam e, hymn, kiedy śpiewam rotę. Jestem dumny z polskiego paszportu, z polskiego obywatelstwa, że jestem Polakiem, ale na pewno nie jest mi po drodze z tymi, którzy e, wznoszą takie hasła. A jeszcze marsz w Warszawie, która jest e, tak bardzo doświadczona przez drugą wojnę światową, gdzie ludzie umierali o to, żebyśmy byli społeczeństwem różnorodnym, otwartym i tolerancyjnym, to nie po drodze mi z tymi panami, którzy dziś w brunatnych koszulach jedenastego listopada będą próbowali ukraść nam to ważne święto.
A czy nie uważa pan, że na przykład udział w marszu środowisk lewicowych czy też centralnych byłby trochę takim krokiem w stronę, ukłonem w stronę tej prawicowej społeczności, żeby te podziały zatrzeć?
A my będziemy obchodzili jedenastego listopada, tak jak zawsze każdego roku obchodzimy, ale w sposób taki, jak obchodzić należy to święto, czyli szanując wszystkich Polaków i wszystkie Polki, e, nikogo nie wykluczając, nikogo nie obrażając, nie nawołując do nienawiści i w taki sposób będziemy obchodzili tego jedenastego listopada i myślę, że tak chce większość Polek i Polaków. Nieprzypadkowo, pani redaktor, przez wszystkie ostatnie lata prezydenci Polski unikali tych marszów, nie chcieli w nich uczestniczyć, właśnie wstydząc się tych haseł, które tam padają, tych ludzi, którzy w brunatnych koszulach e, wznoszą, wznoszą hasła, które nie mają nic wspólnego z patriotyzmem i z niepodległością Polski.
W tym roku jednak Karol Nawrocki zdecydował się na udział w tym marszu.
Co jest wyjątkiem, ale myślę, że podobnie jak prezydent Duda, który tylko raz uczestniczył w tym marszu, zobaczy, że nie warto się pokazywać z tymi panami, którzy dzielą Polaków, którzy obrażają Polaków, którzy dzielą nas na gorszy i lepszy sort, a nawet mówią jeszcze gorsze rzeczy o polexicie, o yy, nienawiści wobec drugiego człowieka, wobec mniejszości. Boję się, że po raz kolejny dojdzie do burd, do przemocy. Przypomnę, tak się działo w ostatnich latach i to nie jest miejsce bezpieczne także dla wielu ludzi.
To miejmy nadzieję, że niebawem uda się tak, aby wszyscy Polki i Polacy mogli pójść na taki marsz, żeby był spokojny, opanowany i żeby wszystko było super.
Marzę o tym, marzę o tym, bo biało-czerwona powinna łączyć, a nie dzielić.
Dokładnie tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.